Oliwka skończyła 12, a Nela 11. No i dziewczynki w tym momencie, jak ten pan zaczął te zdjęcia robić, jakby Nelę jakby nakłonił do robienia zdjęć sobie i Oliwce jego telefonem, dziewczynki się wystraszyły i uciekły. Zaczęły uciekać.
Czyli wszystkie zdjęcia były robione jego telefonem, nie ich.
Tak, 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 jego telefonem, więc nasza obawa jest taka, że oni mają wizerunek dziewczynek.
Wizerunek dzieci.
Tak. No i dziewczynki się wystraszyły, no, że jest coś nie w porządku i zaczęły uciekać w stronę bloków. I Oliwka mówiła, że one chciały wbiec w klatkę, która jest otwarta, bo tam też są w klatkach domofony, więc jakby wbiegły w pierwszą lepszą, która była otwarta. I Oliwka mówiła, że chciały pukać do wszystkich drzwi po kolei i prosić o pomoc, że zaczął gonić je jakiś pan, którego one nie znały, one się go wystraszyły. No ale jak one wbiegły do tej klatki,